Na przyjemne chwile z serialem zaprasza producent Kinder Bueno. Kinder Bueno. Pozwól się uwieść.
Sponsorem Szpilek na Giewoncie jest Cyfrowy Polsat, telewizja, internet, telefon.
Cyfrowy Polsat. Dobrze nam razem.
Sponsorem programu, który Państwo obejrzeli, jest właściciel marki Gingers.
Teraz z lekkością zrealizujesz swoje plany dzięki pożyczce ekspresowej banku P K O S A.
A teraz oferta tygodnia. Tylko do jutra. Na specjalnych warunkach możesz zamienić kilka rat na jedną niższą. Przyjdź i sprawdź ofertę promocyjną. Bank P K O S A. Zapraszamy.
Te, głupio być takim małym, co?
To da się zmienić.
Żeby obaj rośli zdrowo, mamy w domu Monte. Zott Monte z dużą zawartością mleka, czekolady i pożywnych orzechów.
Zott Monte. Pełno smaku, pełno siły, pełno frajdy.
Ogłaszam akcję Ryś. Dwa i pół miliona muszę mieć.
Dwa i pół miliona złotych?
Ojciec najlepszą matką, nie mafia.
Miś to już przeszłość. Teraz do gry wchodzi Ryś. W sobotę o dwudziestej.
Masz chłopaka czy nie masz?
Mam.
Już za trzy dni w niedzielę w Polsacie.
Na co dzień jeżdżę ciężarówką, dużym autem.
Wy na co dzień też tak chodzicie ubrani?
Tak. Urodziłem się w Kongo, teraz mieszkam w Polsce.
Niektóre występy cię wzruszą.
To jest moja mama Lena i często śpiewamy razem.
Byłyście cudne.
Dziękuję bardzo.
A niektóre zadziwią.
Już dosyć, świat nie jest zły, lecz warto wiedzieć, że...
Abstrakcja. Must Be The Music, tylko muzyka w niedzielę o dwudziestej.